Panie prezesie, zatem jak pan ocenia szanse mecenasa Szczepana Barszczewskiego w tych wyborach uzupełniających?
Zależy od mobilizacji. Jeżeli nasi się zawezmą, a ci z innych partii raczej nie robią wrażenia, żeby się zawzięli, bo są zdecydowani teraz, to może wygrać.
A co pan może powiedzieć o głównej konkurentce z Prawa i Sprawiedliwości?
No cóż, jest to pani bardzo zacna, niewątpliwie, bardzo miła, ale dlaczego ma być senatorem, to tego nie jestem, nie jestem w stanie zrozumieć.
Mało znana jest.
Nie to, że jest mało znana. Chodzi po prostu o to, że ona nie bardzo ma kwalifikacje. Ona jest w ogóle w Polsce, ma polski paszport od dwa tysiące czternastego roku. Prawda? To bardzo miła pani, córka generała, żona amerykańskiego pułkownika. Prawda? No wszystko dobrze, no ale nie, nie bierzemy jej, jej do wojska, <laughs> tylko, tylko na senatora. Nie, nie bardzo wiem, nic o niej nie wiem, więc trudno mi mówić. Znałem jej matkę, znałem jej matkę, bardzo miła pani. No, ale czy to jest kwalifikacja na, na senatora, to nie wiem.
Panie prezesie, jeszcze ostatnie pytanie. W wyborach parlamentarnych zabrakło ćwiartki procenta głosów, żeby dostać się do Sejmu. No, jak to się mogło stać, że tak niewiele zabrakło do tego Sejmu?
Były takie przypadki, że zabrakło jednego procenta, jednego procenta i też ludzie nie wchodzili.
Mhm.
Trudno. Solidarność dostała cztery przecinek dziewięćdziesiąt trzy. Nie weszła kiedyś.
Mhm. I co? No i pan w dalszym ciągu no, nie zraził się pan tym, że tak niewiele zabrakło? Przecież to może się załamać.
A wie pan, mam trybunę w Parlamencie Europejskim, mam pieniądze z Parlamentu Europejskiego, partia dostała też pieniądze za te wybory, partia się rozwija, także nie ponosimy odpowiedzialności za to, co się dzieje w Sejmie, to może nawet i dobrze.
No dobra, ostatnie pytanie. Kiedy pan wysadzi ten eurokołchoz w powietrze?
To myślę, że to już kwestia kilku lat, już nie kilkunastu, ale kilku lat. Myślę, że jeszcze ja to doczekam w tym parlamencie.
Aż wyleci cały w powietrze.
Tak, bo zbankrutuje po prostu.
I będzie Europa wolna.
Będzie Europa wolna od okupacji.
Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję, kłaniam się.